Do you watch radar, guys?
Easy.
Mmm, to jest naprawdę pyszne. Schudłem chyba dzisiaj po tym rowerze, ja pierdolę, jak jestem przystojny.
O!
Widzę to.
Nie!
<laughs> Co jest?
Loła ma! No dobija mnie, zabij go, on ma... Loła.
Ale to boty do niego strzelają, debil.
No, ale debilu, zabij go. Ale jesteś idiotą.
siedemnaście na biało. siedemnaście na biało.
To jest pad! To jest pad! To jest pad! To jest pieprzony pad!
Kontrola.
dziesięć H P ma, no!
Załóżmy, że tu jest ten statek, nie? I tu była taka skocznia zrobiona jeszcze większa. No i tu tafla wody. No i ja tak mówię, chuj, taki na bombę walę, na bombę, nie? Wszyscy tam na nogi, a ja mówię, nie no, zrobimy taki wielki plusk. I gościu, skumaj to, że się złożyłem w taką idealną bombę. Kurwa, nie wiem, jak bombę od boku narysować. Dobra, załóżmy, że tu jest moja dupa po prostu. Tak o. I tą idealnie, kurwa, tą dupą przypierdoliłem kakaowym okiem w tą taflę wody. Dostałem takiego rozerwania. Nie wiem, myślę, że mogło mi nawet tak, wiecie, przez odbyt taką lewatywę, kurwa, zderzenie z taflą zrobić. Wygięło mnie tak, taką mnie wygięło. Takie pieczenie, kurwa, takie pieczenie, chłopie, jakbym walnął z dwanaście kup w ciągu doby.
No jakiś dzieciak mi się wpieprza do boksa!
Kurwa mać. Dlaczego? Nie no, muszę kupić jakiś statyw, kurwa jebany. Kurwa jebany statyw, pierdolony. Nie no, jakoś chujowo, co to i... Nie wiem, no widzu.
No pieprzony padowiec! Mi się wpieprza do boksa spema!
O kurwa, zaplułem się.
Zony, kocham cię, ty kurwo jebana pierdo...
O.
Ty kurwo!
Czy jak ja mam wirusa?
Co jest? Co jest? Co jest?
To jest mega fajne od chuja, bo no właśnie wiem, właśnie wiem. To mnie troszeczkę martwi. Ale jeszcze wierzę, jeszcze wierzę w to, że to wygłuszenie faktycznie coś da. No właśnie, u, Ku... <laughs> u Kusia kurwa w ogóle się nie niesie. Słuchajcie, my takie melanże u Kusia były robione po trzydzieści osób na chacie. Czasem nawet taka głupawa nam odpierdoliła, że taboretami waliliśmy specjalnie bomby kurwa w tego. W podłogę, nic kurwa, ani razu tam policja nawet nie przyjechała. A przysięgam wam, że jakby tu taka impreza była, to by wojsko kurwa przyjechało.
Rude, wredne i upośledzone. Rude, wredne i zapijaczone. Rude, wredne, nienawidzę jej.